Cześć, siemano, ja jestem Adi, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku Gospodarstwo Rolne Zielonka i w dzisiejszym odcinku, jak sami widzicie, jesteśmy na sklepie naszym samochodzikiem i mamy dwa big bagi yy, w sumie nawozu, także przetransportujmy to na naszą gospodarkę. Oczywiście niech nasz samochód w jakiś sposób yy, odpali i się przejedziemy. I nie wiem, w dzisiejszym odcinku będziemy sobie rozwozić nawozy. Znaczy no, na początku sobie rozwieziemy nawozy, a później będziemy gruberować już pod uprawę naszej pszenicy. Mam nadzieję, że takie rozwiązanie odcinka Wam się spodoba. Dlatego zapraszam do zostawienia łapeczki w górę, subskrypcji na moim kanale, no i oczywiście do y, zajrzenia w opis, tam macie link do Czitosa i Karolka do kanałów i ewentualnie możecie jeszcze wejść na Discorda, bo na Discordzie też zazwyczaj siedzę. Dobra, my sobie wsiądziemy do naszego Zetorka, bo trochę długi wstęp zrobiłem i załadujemy te dwa big bagi na oczywiście nasz rozsiewacz i pojedziemy, rozsiejemy nawóz na nasz rzepak. Mam nadzieję, że to jakoś się przyjmie. Dobra. Rozłożymy bardziej. Tak, rozłożyliśmy bardziej i bardziej. Yy, ba, yy, I bardzo fajnie nam dęba staje Zetor. Także no chyba będziemy <laughs> musieli sobie ten worek yy, zdjąć. Tak jak yy, popatrzę, to czy uda mi się trafić w dziurkę? Oczywiście, że uda się. Dobra. I lecimy do góry. Zetorek do przodu. Trochę nam podrywa ten przód nasz, no ale się nie dziwić, bo to jest chyba pięćset kilo albo sześćset tego nawozu. Oczywiście sypiemy do naszej siewki, czemu by nie. I co? Jak sami widzicie, <laughs> ten tydzień dominuje ta nowa nasza seria, ale chciałem taki efekt zrobić, bo chciałem ją pobudzić, żeby ona jakoś zagościła fajnie na naszym kanale. I w dzisiejszym no, odcinku chyba <laughs> można tak to powiedzieć, że wszystkimi naszymi maszynami sobie pojeździmy, bo przejechaliśmy się samochodem. Wiadomo, no kawałek, bo kawałek. Dobra, y, trzeba najpierw trafić. Yep.
O, trafiliśmy. Yy, no, kaszy- <laughs> naszym samochodem przejechaliśmy się kawałek, wiadomo. Kawałek, kawałek. No ale jakoś tak dojechaliśmy na naszą gospę. Oczywiście Zetorkiem sobie tylko poładujemy te big bagi, bo mamy pod niego podpięty ten nasz, yy, <laughs> można to powiedzieć, yy, jak to się nazywa, ten maszt nasz z paleciakiem. I dzięki niemu mamy bynajmniej robotę dla Zetorka. I Zetorkiem bynajmniej mamy co robić. No i dzięki temu będziemy w dzisiejszym odcinku wszystkimi naszymi traktorkami jeździć. Oczywiście sobie zasłonimy rozsiewacz, czemu by nie. I lecimy na pole z rzepakiem. Oczywiście <laughs> fendem jedziemy, wiadomo, z rozsiewaczem, bo tu już kurczę mądry rozsiewacz jest, tu wszystko jest podpięte idealnie pod naszego fenda, tylko G P S-a nam brakuje. No ale to kiedyś się może dorobimy. Wiadomo, Zetorkiem będziemy sobie uprawę prowadzić. Oczywiście uprawę będziemy prowadzić <laughs> za chwilę, bo pewnie nam zejdzie już do końca odcinka to. I sobie zaraz zobaczymy, ile metrów możemy tutaj, yy, rozsiewać naraz. dwadzieścia jeden? No, dwadzieścia jeden metrów powinno być idealnie. I jestem ciekawy, na ile <laughs> razy to zrobimy. Jestem jeszcze ciekawy naszego opryskiwacza, ile nasz opryskiwacz ma metrów. No ale to będzie trzeba w jakiś sposób kiedyś, yy, zobaczyć. Bo oczywiście tutaj się nam pojawią ścieżki na tej naszej serii. Bo nawet fajnie to będzie wyglądać, jak sobie takim fędziorem będziemy jeździć w ścieżkach. Tylko muszę na razie, y, takie mniej więcej ogarnąć, y, sprawy prywatne. I wtedy będziemy mogli się bawić na tej serii poważnie. Bo wiadomo, już za niedługo grudzień, to takich akcji, takich, no można powiedzieć, y, w polu, no nie będzie dużo. Więc będziemy mogli sobie na spokojnie usiąść do nagrywania. I może też, y, w grudniu daily się pojawi, tak samo w styczniu. Kto wie, ten wie, bo niektórzy nawet powracają do tych odcinków i mogą nawet napisać mi komentarz, gdzie, y, za które no bardzo dziękuję. I bardzo dziękuję za akcję <laughs> rozsiewania nawozu, bo ładnie sobie rozsialiśmy ten nawóz i przejedziemy się przez, y, oczywiście naszą wieś, bo tu jakiś kościółek, tu sąsiady mają fajne gospodarki małe.
Eleganckie. Ogólnie jeszcze <laughs> tą drogą na gospodarkę naszą nie jechałem. Chyba tu był stop, ale wiecie, wolne było, można było jechać. Nie przejmujemy się. O, a tu jakieś pole zachwaszczone. No cóż, tak to bywa. Na szczęście na naszych polach nie, ro-, nie rosną chwasty, tylko prawdziwe, dobre uprawy. A jak na razie sami widzicie, że o te pola jakoś dbam. Oczywiście trochę feralnie postawiłem ten kurnik, bo tutaj się no, nasze kurki niosą i jajka jakoś się pokazują. Oczywiście co? Fendtem sobie fajnie, elegancko tutaj st-, stanę. Poza odcinkiem sobie chyba pochowamy wszystkie nasze sprzęty jakoś, y, do, wiadomo, do naszej stodoły, bo będziemy, no w sumie mogli powiedzieć, że w następnym odcinku zasiemy pszenicę i będziemy sobie, y, do mm, tak zwanych, no tak zwanych, y, sprzedaży będziemy sobie już przyspieszać czas, tylko następny odcinek będzie, no mówię, z y, siewu jeszcze pszenicy i będziemy mieli ten pierwszy sezon taki jakby z głowy. Chociaż może jakąś robótkę jeszcze wynajdę. No ale nie wiem. To się okaże w późniejszych etapach. Wiadomo, zawsze zaczynamy od tamtej strony, teraz zaczniemy sobie ładnie, elegancko od tej strony. Tym, y, naszym gruberkiem tutaj pojeżdżać. Wiadomo, ile zrobię, tyle zrobię na tym odcinku. Się nie przejmujemy. Zetorek, no idealnie z tym <laughs> dwuipółmetrowym gruberkiem sobie będzie radził. Jak sami widzicie, piętnaście na godzinę. Może na głęboką uprawę to jest za szybko, no ale wiecie, to jest farming, a ta seria nie ma być jakoś tak bardzo realna, tylko ona ma być no idealną serią, <laughs> która będzie się rozwijać w dość szybkim tempie, bo mamy oczywiście nasze tak zwane, mm, jak to się nazywa, gospodarstwo ustawione na łatwy rozwój i pewnie tutaj będą się działy kiedyś, na pewno szybciej się tutaj <laughs> rozwiniemy niż na życiu młodego rolnika, ale to Czas pokaże. Jak na razie mimo to gram tutaj sam. Może kiedyś ktoś się pojawi tutaj. Może <laughs> w setnym odcinku, ale czyli nawet nie no, setny odcinek jestem w stanie zrobić tutaj serię z tego stuodcinkową. Pewnie nawet i więcej, bo tutaj na pewno sobie przejdziemy w tryb taki, że wykupię całą mapę. Jak na razie idzie mi bardzo świetnie, bo mamy czternaście tysięcy na koncie. No ale od czegoś trzeba zacząć. I Zetorek ikoną naszej serii jest. To jest najlepsze. I jak widzę, że tu kamienie kurde mi się wybijają, to chyba będziemy musieli y, jeszcze zakupić maszynę do zbioru tych <laughs> kamieni, bo no trochę tych kamlotów będzie. Jestem ciekawy, jak to będzie w ogóle szło wszystko. Ewentualnie sobie kiedyś wyłączę te kamienie. No chyba że będą cały czas te małe kubki się pojawiać, no to kupimy wały i będziemy po prostu wałować sobie pola. Bo też tak można robić. Nikt mi tego nie zabroni, bo każdy robi tą swoją serię tak jak każdy chce na mój strój. Wy oglądacie na przykład teraz moją grę u jakiegoś innego Jupitera lub kolegi po fachu, <laughs> można tak to powiedzieć. Oglądacie już trochę inniejszego, inne gospodarstwo. Nie wiem czemu inniejsze, bo inniejsze słowo to kurde nawet nie istnieje. <laughs> Po prostu inną perspektywę gospodarstwa. Ludzie widzę, że na tej mapie zaczynają z sześćdziesiątek na przykład tych najmniejszych ciągników, a ja sobie postanowiłem, że a wezmę sobie, zrobię serię z takich większych maszyn, bo jeszcze takiej serii, można tak to powiedzieć, na moim kanale nie było, żeby takie ponad stukonne ciągniki się pokazały na naszym gospodarstwie od początku. Zazwyczaj były jakieś tam sześćdziesiątki, zetorki. Oczywiście mniejsze zetorki, bo ten zetor no to jest kolubryna, porównując te wszystkie inne moje małe zetorki. No ale tym się nie przejmujemy, tylko lecimy. Jestem ciekawy, czy czasem y, nie rozsieję sobie nawozu y, pod korzeń, bo to też by mogło być fajna akcja. I wtedy byśmy na wiosnę sobie ewentualnie jakoś tutaj nasze pole obrobili. Trochę robię tych mijaków, no ale tym też się nie przejmujemy. Ważne, że większość pola będzie przerzucona. A jak większość pola będzie przerzucona, no to yy, będzie luks robota zrobiona. Dobra. Ogólnie trochę dzisiejszy odcinek będzie szalony i trochę jestem też, można tak to powiedzieć, wypompowany. No ale stwierdziłem, że nagram ten odcinek na środę, bo jednak, żeby te daily podtrzymać, bo jak mówiłem, że będzie one do końca listopada, no to one się pojawi w stu procentach. A zwłaszcza, że już jesteśmy praktycznie przy końcu daily, bo można tak to powiedzieć, że zostało no około dziesięciu dni, dziewięciu dni, no dziewięciu dni daily, więc jeszcze dziewięć odcinków się pojawi codziennie. Później sobie, no na początku grudnia na pewno zrobię jakąś taką niedużą przerwę, no ale pewnie się pojawią tylko z dwa odcinki <laughs> w tygodniu i później może zrobię daily z live'ów i bym na live'ach sobie fajnie, elegancko prowadził daily, albo co drugi dzień byśmy live'a robili, też by mogło być. Wiadomo, tutaj, y, serie by się pojawiały, odcinki, no ale mimo wszystko bym może coś tam poruszył z live'ami, bo to też, y, nawet by fajnie wyszło. Tak jak, y, w tamtym roku zrobiliśmy, że sobie live'y robiliśmy prawie, można tak to powiedzieć, codziennie. Dobra, nawet czternasta minuta odcinka i nawet jakoś ten nam pole idzie. I w ogóle ile to pole ma powierzchni? Hektar, hektar powierzchni tutaj jest ornej, czyli źle to nie wygląda. Wiadomo, dwa hektary są z gospodarstwem i z tą łąką, tylko że chyba tą łąkę sobie zlikwidujemy, bo wiadomo, że będę chciał zasadzić warzywka, no to może jakąś marchewkę bym, y, po tej łące sobie fajną, elegancką marcheweczkę bym zasiał, zasadził w sumie, bo to się sadzi. Chociaż to jest taki, nie wiem czy to sadzarka, bardziej to jest siewnik punktowy.
Byśmy sobie taką marchew zasa- zasadzili, zasiali. No kurde, sam się gubię w własnych słowach. I będziemy właśnie tak sobie powoli wdrażać się w robotę z naszymi warzywami. Wiadomo, jak na razie będę sobie tak przeplatał yy, warzywa, a nasze ukochane uprawy, czyli rzepak, pszenica. Ewentualnie może będę jakoś płodozmianował i raz nawet soję posieję, raz posieję jeszcze coś innego. Raczej no, w sumie pszenicę i jęczmień to bym musiał co sezon siać, bo nasze kurki muszą coś jeść. Wiadomo, mało ich jest, no ale nie wiem, czy czasem jakiegoś większego kurnika tutaj na naszym gospodarstwie nie postawię. Wiadomo, że jeszcze za, z zwierząt będą owce, bo tak jakoś się na te owce, można tak to powiedzieć, yy, łaszę. Nie wiem, czy te owce się jakoś nie zrobi. Dobra, w sumie byśmy mogli miniaturkę sobie jakąś strzelić. Sobie podejdę. Włączymy, a tutaj mamy bieganie, bo sobie tutaj biegałem po mapie. O. I cyk. Mamy fajną, elegancką miniatureczkę. Można, można, można zrobić takie miniaturki. W sumie większość osób jak yy, by pisała komentarz o miniaturki, jak ja robię czy coś, no to <laughs> nawet możecie sobie zobaczyć, że w pewnych momentach odcinka sobie wychodzę i fajnie, elegancko sobie robię zdjęcie, dzięki któremu te miniaturki sobie robimy. Oczywiście chyba będę grał na czasie na pięć albo sześć. No, nawet by fajnie było. No, na, na szóstce sobie pogramy. Bo wiadomo, będziemy parę dni robić. Yy, wiadomo, na wrześniu. Jeszcze z jeden dzień na wrześniu się pojawi. Na wrześniu. No tak, na wrześniu, bo będziemy sobie fajnie, elegancko siali naszą pszenickę.
Tak to właśnie będzie, yy, będzie wyglądać. Jestem ciekawy tylko z jednej perspektywy, czy jak ja bym opryskał yy, świeżo zasiane pole, czy by chwasty urosły? To też jest dobre pytanie. No ale pewnie one by nie urosły, bo jak jednak opryskałbym. Zobaczymy w sumie, jak to wszystko będzie wyglądać. Jestem ciekawy, jak to będzie w ogóle wyglądać z tymi naszymi warzywami. Jak będzie je trzeba pryskać, nawozy, to będziemy musieli jakoś to tym naszym małym zetorkiem ogarnąć, bo on jako jedyny w naszym gospodarstwie posiada opony nie szerokie, tylko opony wąskie. Wiadomo, jeden jeszcze taki mniejszy traktor by się sprzedał, ale to on się sprzyda dopiero w tych etapach gry, w których będziemy uprawiać więcej tej naszej zielenizny, no i jakieś tam, i jakoś tam więcej tej zielonej mocy, znaczy no tych warzyw, bo wiadomo, jakieś y, oliwki czy tam winogrono byśmy sobie raz na jakiś czas gdzieś zasadzili i byśmy na pewno jakieś pieniążki z tego mieli. No ale na razie będziemy jak już, no to szli w buraki, znaczy no, marchew, buraki lub pasternaka. Ewentualnie jeszcze yy, wiadomo, że w życiu młodego rolnika mam ostatni sezon ziemniaków, no to tutaj też w kartofelki bym mógł jakoś się pokusić i też kartofelki tutaj mnie, mieć. Zwłaszcza, że będę miał te nasze, jak to się nazywa, skrzynki. Chociaż zanim będziemy tutaj sadzić y, ziemniaki, to już zobaczycie, jaka hala powstanie, bo tutaj wiadomo, w tym dodatku taka fajna jedna hala jest dodana. I tej hali, i tą halę będziemy w sumie wykorzystywać do yy, składowania tych warzyw. I oczywiście co jest dwudziesta pierwsza minuta odcinka. My mamy prawie pa, pa, prawie zrobione całe pole. I mogę tylko powiedzieć, że hashtagiem dzisiejszego dnia będzie hashtag kultywacja, gruberowanie. No, hashtag gruberowanie. Ja przypnę wam serduszko do każdego komentarza, który ma hashtag gruberowanie, bo czemu by nie? Zobaczymy, ile osób mnie ogląda w tym momencie. Tak to jest.
I co? A i właśnie daily jakbyśmy kończyli, to nie wiem, czy czasem byśmy nie skończyli jego. Bo wiadomo, to będzie trzydziestego listopada, to będzie czwartek. No, to będzie gdzieś około czwartku. No i byśmy w czwartek sobie może y, jakiegoś... Nie no, w sumie live'ika byśmy nie zrobili. No ale tak piątek, żeby dobrze przywitać grudzień, to byśmy mogli sobie jakiś przedświąteczny live zrobić. Bo wiadomo, odcinki świąteczne też w tym roku będą kręcone. Może z całym teamem, kto wie. Może z całym teamem, może nie. Ale na razie jestem dumny z tej serii. Jak te pola fajnie wyglądają, są fajnie ukształtowane i z tej naszej gospodarki jestem, kurde, tak zadowolony, że tak mi się udało wkomponować jakąś gospodarkę na tym startowym miejscu, bo już chciałem ogólnie się poddać i kupić jakąś inną gospodarę, czy w ogóle w innym miejscu, no ale mówię, w innym miejscu to ktoś inny sobie pewnie zrobi yy, gospodarstwo, a ja wezmę sobie te startowe nasze miejsce, zrobię tam, gdzie gospodarstwo powinno być, tam i będzie. Blisko sklep, blisko w sumie miasto, wieś. Jakie, jakie miasto? To jest przecież wieś Zielonka. Miasta tutaj nie ma. Są tam gdzieś jakieś bloki, no ale to są stare P G R-owskie bloki. Więc no, wiecie, te bloki to są wiejskie bloki. Same prawilniaki tam mieszkają. Także je dobrze, ni. Tu tam ja, jakiś tu kościół, tam kościół. No, żyć nie umierać na tym kurczę Podlasiu, można tak to powiedzieć. Bo nie wiem czemu, ale ta wiocha to normalnie Podlasiem tak y, mi y, leci. Że to jest typowo podlaska, no na, jakbyśmy byli na Podlasiu, mapa jakby na Podlasiu robiona. A to niby są jakieś tam, tak ludzie niby mówią, że to są y, mapy, mapa taka polsko-czeska, ale bardziej to wygląda jak naprawdę na Podlasiu. Podlasie też ma taki teren, można tak to powiedzieć, w ogóle tam jest takie fajne tłumnik mi zasłania pole, że góreczka, dróżka, I jakoś to wygląda. O, Zetorek to mnie zaskoczył teraz z tym skrętem. Jest normalnie dersko. Tego paliwa to on też żre. No ale co się dziwić, to jest nasza, <laughs> można tak to powiedzieć, ala polska szóstka. No bo te nasze polskie traktory też dobrze chleją paliwa. Jak ktoś się uprze i napisze, że to jest Zetor, to jest czeskie, to wam powiem, że przecież Ursusy ciężkiej serii i Zetory ciężkiej serii to jest jeden chuj. Można tak to powiedzieć, że to jest czeskie i to jest polskie. Dwa w jednym. I nawet się nie dziwię, że Giantsi jak chcieli zrobić czeską mapę, czesko-polską mapę, to dodali tego Zetora. No bo to jednak z jednej i z drugiej strony to jest tak jakby ciągnik, nie? Szkoda, że nie dodali jakiegoś Ursusa, ale też nie ma się co dziwić, skoro Ursus y, otrzymał upadłość już jakiś czas temu. Można powiedzieć, że za niedługo będzie druga rocznica tego, albo trzecia nawet, upadłości Zeto, y, Ursusa. Także no szkoda. Ojo, aż mi się spać zachciało, no ale jak już robić całe pole, no to zrobimy do końca. I tak <laughs> mamy młodą y, minutę, bo dla mnie młodej godziny to tutaj nie ma. To już jest, y, można tak to powiedzieć, że noc. No ale dumnie nagrywamy ten odcinek dla was, moi mili, żeby te daily się jakoś, no, obracało wśród nas. I ogólnie jak każdemu nie pasują te obciążniki do Zetora, tak po dłuższej takiej grze, czyli jednej motogodzinie, to nawet powiem, że przy tych szerokich oponach, przy Zetorze, te obciążniki mają jakiś, kurde, y, taki, można powiedzieć, potężny widok.
One mają taki potężny widok, tak samo te z przodu opony, w ogóle koła, bo te felgi to naprawdę nie są ani zetorowskie, ani ursusowskie, tylko od jakiejś innej, nawet mogę powiedzieć, że nawet ciężarówki, Uaza albo coś, <laughs> stara, nie no, ciężarówki jakieś, pełne są, bo każdy wie, jak przedni most wygląda, raczej no, no w ogóle przód wygląda w tych starych Ursusach albo tych Zetorach. Każdy wie, jaki to jest typ i model. Tak samo my sobie wbijamy najwyższy bieg. Szkoda też mogę powiedzieć, że nie ma czterobiegowej skrzyni, no ale cieszmy się tym, co mamy, to można powiedzieć, i tym, że zjeżdżamy na gospodarkę i będziemy już się żegnać. Praktycznie w trzydzieści minut zrobiliśmy tyle roboty, co ja przez parę, można tak to powiedzieć, odcinków bym robił na życiu młodego rolnika. Dobra. Zetora sobie fajnie, elegancko tutaj, można powiedzieć, zgasimy. Ja się z wami żegnam do następnego odcinka już jutro o ósmej rano. No i trzymajcie się, cześć.